Wiesz, że Góry Stołowe to jedno z nielicznych pasm w Europie, gdzie skały układają się w idealnie poziome warstwy, jakby ktoś je poukładał jak naleśniki. I dokładnie pod nimi, w Karłowie, siedzi sobie miejsce, które warto ogarnąć. Noclegi Krystyna Czepiel. Karłów ma ten dziwny dar. Budzisz się, patrzysz w okno i od razu wiesz, że dziś będzie spacer i to taki konkretny. Na Błędne Skały masz kilka minut, a szlak na Szczeliniec zaczyna się praktycznie pod domem. A jak masz ochotę skoczyć do Czech na basen czy do Adršpachu, wszystko jest tuż obok, sam obiekt, prosty, przyjemny, praktyczny. Pokoje od jedynek po studio dla czterech osób, część z aneksami. Fajna opcja, jeśli jedziesz z dziećmi albo ekipą. Jest ogrzewanie, jest parking, jest miejsce, gdzie wracasz wieczorem i po prostu nic cię nie męczy, nic nie przytłacza, masz swoje cztery ściany i spokój. A dzieci? One tu mają wakacje jak kiedyś. Ruchoma szopka, skały, ścieżki, jeziora, zero nudy. Jeśli planujesz wypad w Góry Stołowe i chcesz bazę, która jest praktyczna, dobra cenowo i w świetnym punkcie, po prostu zapytaj o dostępność.